Witam na nowej serii. Będziemy grać w Stoneblocka. No jest to paczka jak Skyblock, tylko nie. Jesteśmy w ziemi, głęboko. Mamy jakieś tam mody, mamy questy. Dziś sobie spróbujemy zrobić tak, no powiedzmy dotąd. Do tego, no klasik. No i co? Trzeba wziąć dirta, znaczy kobla. Bijemy ręką. Prosta sprawa, ręką, nie tym. Na początek, no to musimy to zebrać. Tam chyba w quesciku jest 16. Ok. No i co się wydarzyło, jak nagrywałem? No bo nie nagrywam tego pierwszy raz, nagrywam drugi raz. <laughs> 40 minut materiału się nie nagrało. W sensie nagrało się audio, ale nie nagrało się wszystko inne. <laughs> Czyli obraz. Więc 40 minut gadałem do czarnego ekranu. Jakbym był lekko niepełno... O! Okej. Niezbyt bystry byłbym. No i można zrobić tak. K. No i mamy kobla. Tylko to musisz mieć crafting odpowiedni, nie? No to ci jakby automatycznie robi coś takiego. Klikniesz K. No i teraz musimy zdobyć 12 cobblestone'a. Tak. No i co? Nie wiem, jak do tego dopuściłem, że nie nagrałem. Miałem już ochotę jutro nagrać, żebyście nie mieli jutro filmu, ale nie no, musi być jutro film. Powiedzmy, że jakieś daily teoretyczne robię. Dobra, 12 kobla. No i tak, teraz crafting table. O! Capacitor. Fajnie. Crafting table z tego jest spoko, bo popatrz. Oj, pustą ręką. Spoko jest, bo zostałem w nim itemki. Więc fajno. Mamy crafting table. Teraz trzeba zrobić dirta albo skrzynkę. Jak się robi taką skrzynkę? Łe. Ile oni tam tego chcieli? 4. No i co? Zwykła skrzynia. Questik zrobiony. Fajnie. Co tam dostaliśmy? Torch launcher. Może być. Dzięki. No i tak, potrzebujemy stone hammer i stone... No i dirt. Dobra, no to trzeba trochę jeszcze pozbierać tego pebbla. Stone hammerem już będziemy mogli normalnie kobla zbierać. W sensie ze stone'a będziesz drobił kobel, więc git. Co z takich ciekawostek? No w poprzednim stone blocku wiem, że było tak, że jak się wykopałeś w górę, to miałeś lawę i normalnie słońce, nie? W tym tak nie ma.
Więc żeby zdobyć słońce, się nie da słońca zdobyć. Ale jak się wykopiesz teraz w górę, ileś tam kratek, nie wiem ile, to ci się zrobi jakiś mining dimension. W tym mining dimensionie podobno są jakieś różne rzeczy. Ale to nie będziemy szli dziś do niego, bo braknie trochę czasu. Ten odcinek będzie trochę krótszy, bo jest druga w nocy. Ale musiałem się aż przejść po pokoju po tym, co zrobiłem z tym nienagraniem ekranu. I dobra, i teraz, żeby zrobić dirta. Ile tego dirta? A dobra, trochę więcej. Bo jeszcze z dirta chcemy wykonać tak zwany saplingi. No, 7 może starczy. A już to głośne? Będzie to trzeba ściszać w montagu. Dobra, jeden dirt sobie postawimy tutaj oficjalnie, a resztę dirtów zaraz będziemy robić. Potrzebujemy stone crooka. Robi się tak. No i teraz dirta zostawiamy, rozwalamy i wypadają normalnie drzewa. Pyk, on bierze reklamę, <laughs> nagrodę. Co? Draconic Core. Chore. Fajne. Draconic Core, mamy drewno. Trzeba je oczywiście zshiftować. Dobra, działa. I teraz tak, co my tu chcemy? Po prostu 16 drewna. Ok. Rozwalimy. A i pod tyldą się wyświetla takie coś. Wydaje mi się, że to jest jakiś morph modę, że się może zmieniać w potworki, które tam pokonasz. Więc na przykład jak sobie pokonamy jakiegoś nietoperka, to będziemy się mogli w niego zmienić. Całkiem spoko. Jak będzie trzeba gdzieś do jakichś kabli układać czy coś. Są tutaj wszystkie kable, jest tu wszystko, nie? Paczka od FTB. No i mogę coś zapomnieć powiedzieć, bo cały czas mam w głowie coś, żeby... Ja już to mówiłem, nie? No, mówiłem. <laughs> Tylko że nie do was. Do czarnego ekranu. O! Party Pickaxe. Wcześniej też mi wypadł. Dobra. O! Gruszki. Jakaś śliwka. Fajno. Teraz tak. Chcą ode mnie, żebym wykonał tak. Wziął to. Tym rozwalił liście. Jest robak.
Oki. No i teraz tylko wystarczy zainfekować drewno, drzewo. Pokaż to jeszcze gdzieś do góry. A, to nieźle do góry. Dobra, jest zainfekowane. No to zrobiłem sobie Tinkera. Jak to się infekuje w tym czasie. Dobra, trochę tych będzie potrzebne. Pyk, pyk, jakoś tak. Coś takiego i tak. Jeden taki. Tak. Pyk. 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 I pyk. To wszystko? Tak. Zrobione. Co ja tam dostałem? Drugi party pickaxe? Jaka jest na to szansa? Chyba mała. Dobra, mamy zainfekowane. Jeszcze nie całe. No to wykopię. Może nie? Ręką, tylko tym. Wykopię tak. Zrobię sobie jeszcze jeden crafting. Ale taki z Tinkera. No i postawimy tu taki tak zwany pan multiblock. Ten, ten, ten i ten. Ok, no jest dział. Chyba już jest zrobiony. Zdobądź nić. No to pyk. Nić jest. Zbieramy kościka. Dimensiona nie idziemy. Dzisiaj. I tak, stwórz siewę. No to, żeby stworzyć siewę, będziemy potrzebować tak. Drewno. Czy takie. Pyk, pyk. I tu. No i co robi nam siewę? No potrzebujemy jeszcze do siewy mesza, czyli sito. Proszę. No i na przykład weźmiemy sobie gravel. No i można go przesiać. A co wypada z gravela? W tym wypadku nic. <laughs> Ale wypada, naprawdę. Nie oszalałem. O, widziałeś? Wypadł jakiś przedmiot. Zaraz zobaczymy, co to. Iron ore piece. No jakiś kawałek ironu, trochę flinta. Spoko. Spoko sprawka.
Zrobiliśmy siewę. Tu chcą jakieś heavy siewę. Heavy siewę się chyba robi jakoś tak. Czekaj, jeden. Tak. No i to działa tak samo, tylko że skompresowane bloki można wkładać. Zaraz, zaraz będziemy to robić. No i to zaraz. Można podnosić? Nie można. Pyk. Autosiewa chyba nie zrobimy dziś. Chociaż. Nie. Ironu chyba nie będziemy mieć. Dobrze, no to teraz tak. Oak Crucible. Oak Crucible, prosta sprawa. Pyk, pyk, zrobię od razu dwa. No i mamy. No i to działa tak, że można tu wdupcyć jakiś organiczny materiał. To się nam wszystko zmieni w wodę. Dobra, to niech to się robi. Będziemy potrzebować wodę. Kurde, będziemy potrzebować więcej wody. Mogę zrobić 3. Dobra, nie, no bez sensu. I teraz tak, tu chcą, żebym zrobił klej. No to żeby zrobić klej, potrzebujemy kobla. To kobla może tym wykopiemy. Dobra, tu na razie mogę zrobić tak. Ten partyk pickaxe to tak kopie szybko, że to ja tylko tapuję, nie? Żeby nie rozwalić tam z tyłu. Tu mogę zrobić tak. A, zrobię wszędzie tak. W ten sposób. Aha, no i zepsułem. Dobra, to już. Dobra. Pięknie to wygląda, ale jak stanie się tak. O, teraz pięknie. Tę stronę trochę brzydziej. No i co? Myślę, żeby zrobić trochę patyków. Patyków zrobimy trochę tych. Dokładnie 9. No i teraz bierzemy 9 młotków nierozwalonych. Wszystkie muszą być nowe. I możemy zrobić tak, jak jesteśmy w craftingu, klikamy na kobla K i nam się kompresuje elegancko. I patrz, jak to szybciej idzie teraz. Tak samo pyk. Dirt. Z dirta mamy dalej piach chyba. Tak.
A z piachu mamy dalej to coś. Tego czegoś wkładamy do wody, to jest dust, czyli pył. Wkładamy do wody i mamy klej. Tak jak w questie prosili. No i teraz, żeby zrobić tamto coś, crucible, no to potrzebujemy z kleju zrobić porcelanę. O proszę, spawn charger, changer. O, Netherstar coś tam. Nie wiem, do czego to służy. Dobra, podkładam. Ohoho. Fajno. Tylko nie wiem, jakim cudem ja to mam postawić, jak ja nie mam voida. Nie wiem. Tu trzeba uzupełnić trochę zapasy. Krucji. Trzeba zebrać trochę sadzonek. O. Dobra, gdzieś trzeba zrobić nieskończone źródełko wody. Gdzie by tu zrobić? Okej, będzie tu. No i to też by przesunąć. Ale nie rozwalać całej baski. No już się zaczyna brzydko, nie? Poprzednio tam mówiłem, że fajnie by było, jakby to nie wyglądało tak byle jak na tym Sky Odysseyu. Ale już mi nie wychodzi. Dobra. No i teraz wystarczy piecuch. A w piecuchu to. To se zebiorę. Bo tego kleju będziemy potrzebować całkiem sporo. A i to mogę od razu przesiać. Tyle jej się da. K. 2 się da. To trzeba wyjąć, włożyć tu. No i w tym Heavy Oak Meshu można zrobić, przesiewać. Można przesiewać te grube, nie? Kompresowane. Dobra, mamy trochę wody. Tutaj ile jeszcze? Zaraz będzie kolejne wiadro. O, patrz tu, party pickaxe. Pyk. Postawiłem sobie ciastko. No i teraz możemy sobie jeść ciastko. Dobrze, co dalej? Trzeba bone meala, bo z tego dusta wypada właśnie bone meal. No to trzeba trochę nam kobla. Tę stronę trochę poszerzymy. Ok, myślę, że wystarczy tyle. Teraz to wszystko trzeba przerobić na jakiś tam szajs. Znaczy da się zrobić tak, że skompresowanym kilofem, tak, da się. Dobrze.
Robimy dalej. Trzeba znów to, nie wiem jak to nazwać, zmielić. Trochę piachu. Teraz. I trochę pyłu. Dobra, oficjalnie mamy już pył. 4. A, woda? Jak tam? Stan wody? Jest git. No to zaraz będziemy potrzebować więcej pyłu. Dobra, jeden bone meal. Potrzebujemy bone meala 7. Nic nie wypadło. 4. No niestety. Nie zawsze się ma szczęście. No to co, dalej w tę stronę. O, idealnie 63. No idealnie. Dobra. Teraz wystarczy tylko rozdupcyć. Ale to idź do EQ, panie kolego. Teraz oficjalny dirt. 7 sztuk. No i mamy już... Jeszcze nie. Teraz. Mamy skompresowany dust. No i dalej robotaju. Dało. Kurde. Tego nie musiałem. No generalnie tak. Z piachu robimy tak. Z pyłu, sorry. To generalnie powinno stać bliżej tego. Bliżej źródła wody. Kto to w ogóle projektował? No. Teraz jaka robota i ja teraz to idzie. Dobra, nie potrzebujemy aż tak dużo. I tak, to i to. Robimy teraz tak i wystarczy to przepalić. Dobra, patyka tam wrzucę. Przepalamy. Będziemy mieć crucibla. Make crucible. A ten? Fluid crucible? Any stone, stone slab. No to zaraz też trzeba będzie... Mamy węgiel? Był coś takiego. Tak, jest. Mamy węgiel. Tylko nie mamy kobla. Cholera. Dobra, myślę, że tu można trochę rozpieprzyć. Dobra. Na razie to będzie wyglądać w ten sposób. Tu wsadzimy 8. Ile my tam potrzebujemy? 6. Braknie. Dobra, dopcham patykiem. Powinno być git. No i teraz nie mam węgla. <laughs> Imbecil. Dobra, trzeba tu szybko zeswapować. Pyk, wziąć to. Daj mi jeden węgiel. Bo potrzebujemy pochodnie. Dobra, jest jeden węgiel.
Jest pan pochodnia. No i teraz gdzie by to... No będzie tu stał. Stawiamy pochodnie, na pochodnie stawiamy krucibel i według teorii spiskowej można położyć 4 koble. O, jest chłopie tak. No robi się lawa, nie? To w sumie tyle. To sobie jeszcze przesieję ten cały ten. Zebrałem questa? Nie. Aha, klosz. Muszę zobaczyć, co to robi, bo to wydaje się spoko. Wiem, że to robiłem na Sky Odyssey, ale nigdy tego nie użyłem. 5, 6. Dobra, ile ja potrzebuję? Jeden tak. No i teraz jeszcze jednego by się przydało mieć. Chłodzi. Kurde no. Ale trzy generalnie chyba wystarczą. Dobra, tu oświetlę, że się nic nie respi. O, jak ładnie teraz będzie. Dobra, dwa wystarczyłyby. Kurde. Mamy stone barrela. Na razie chyba nie jest mi to aż tak potrzebne, póki nie mam lawy. O, fajne. To jest do Thermal Foundation? To się nie nazywało Thermal Expansion? Może nazwę zmienili. Ale to idzie. Powoli. No to tak, tu na razie jesteśmy zablokowani w tą stronę, a generator kobla potrzebuje lawy, prawda? Tak. Więc też jesteśmy zablokowani. Możemy zrobić to. Jak taki forge zrobić? Nie możemy, nieważne. Dobrze, no ten odcinek taki trochę krótszy, ale no jutro będzie też odcinek, nie? No jutro zrobimy na pewno jakieś surowce już porządne. Zrobimy trochę z tych. To co to jest? Jakaś laleczka. Do czego to służy? Nie wiem. Trzeba będzie zobaczyć w jakimś poradniku. No i kurczaczki są, no proszę. Będą kurczaczki, będą krowy. Krowy? Hej. Będą krowy. Będzie to, będzie to, będzie wszystko. A i ci jeszcze pokażę, jak się robi, co ciekawe. Projekt E. Jak się robi Transmutation Table. Fajne, nie? Moim zdaniem fajne. A jak się robi na przykład jakiś Iron Singularity? Potrzeba 12 600 bloków żelaza. Albo 12 200 bloków diamentu. Co tu jeszcze jest ciekawych?
Nether Quartz, no to nudy. Ten Flux Singularity? Coś takiego trzeba, nawet nie wiem co to. A do tego? Infinity Catalyst? Wszystko. Chore. Fajnie się paczka zapowiada. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Powinna działać wszystko fajnie. Też tak nie ma strasznie dużo modów. Tych zakładek nie jest aż tyle jak w Sky Odysseyu. Tam się parę rzeczy wykrzaczyło. Nie ma bonsai podów chyba. Także nie będzie abuzowania. Czy bonsai pody są, ale nie ma tych bonsai flower podów. Wiesz, których, tych co były na Sky Odysseyu. Więc nie będzie takiego abuzowania z MC, jak tam. No ale tam ta paczka trochę inaczej działała. Opierała się na MC głównie. A ta się opiera na sprycie. A sprytu mi nie braknie. Albo i braknie. Jak z poprzednim odcinkiem, który się nie nagrał, bo nie włączyłem ekranu. No nic. Dzięki za oglądanie. Jutro będzie film. No jelo.